A nie ukrywam, że odczuwam pewien taki dreszcz emocji. Ta rozmowa, no to rozmowa z zawodnikiem, który był, o ile pamiętam, w czasach, w których wszyscy pasjonowaliśmy się kickboxingiem, jednym z takich naszych idoli, Józef Warchoł. No a teraz przed debiutem w M M A, witam serdecznie. Jak samopoczucie, jak nastrój, jak forma przed tym właśnie pierwszą walką w, w tej mieszanych sztukach walki?
Jak już powiedziałeś wcześniej, legendą kickboxingu, ale wcześniej jeszcze zanim kickboxing uprawiałem, to ćwiczyłem osiem lat karate. Przez pięć lat byłem na topie w sportach walki. W karate Kyokushin, pięć razy Mistrzostwo Polski. Jeździłem na turnieje międzynarodowe, startowałem w Mistrzostwach Europy. Także byłem no, jedną z czołowych postaci karate Kyokushin w Europie. Natomiast kickboxing to już później, wiadomo, nastała moda dzięki Markowi Piotrowskiemu. Tak, żeby może nie Marek Piotrowski, to może dzisiaj bym tym kickbokserem nie był, nie? On tak za, z, no, można powiedzieć, za, mm, zaciągnął mnie do tego sportu, bo dla mnie tak zawsze był dla mnie idolem tych, z tych pierwszych, bo mistrzem świata yy, wielokrotnie amatorskim, zawodowym, no walczył z najlepszymi, z najlepszymi na świecie. Niektórzy już młodzi nie pamiętają tego, ale to jest naprawdę żywa legenda, yy, częściowo można powiedzieć zapomniana, ale myślę, no, z powodu też między innymi, że Marek też popadł w tą chorobę i, i też yy, tutaj mówię o nim właśnie dlatego, bo to jest mój rocznik, mieliśmy trzykrotnie okazję skrzyżować ręce naprzeciwko siebie i nogi, dwukrotnie w karate Kyokushin, no i raz w kickboxingu. W karate Kyokushin no, było na, na styku dosłownie, yy, dwukrotnie też wygrał i raz w kickboxingu też, trzeci raz. Ale te, te potyczki w karate były bardzo na równym poziomie. Kickboxing, wiadomo, to Marek, nie powiem, ale on już był wtedy najlepszy na świecie, a ja byłem <laughs> dopiero początkującym wtedy, nowe czasy i, i tak zaszczepił we mnie tą sztukę walki, która do dziś praktycznie istnieje. Część, pobieżnie był też boks, bo żeby być dobrym kickbokserem, trzeba było się ożenić z boksem i pokochać wszystko to, co jest, to, co, to, co z boksem związane. Ja, ja to uczyniłem i, i do tej pory ciągnę, ale wiadomo, że trochę się za wcześnie urodziłem i czas, wiadomo, brnie nieubłagalnie do przodu. Mam już prawie pięćdziesiątkę, ale cały czas w dobrej formie jestem, mimo to dużych różnych kontuzji, w, które mnie dotykają i dotykały na, na co dzień przez te, można powiedzieć, trzydzieści lat. To cały czas się pasjonuję sportami walki. Jestem trenerem boksu i też kickboxingu. No ale zanim, zanim ja byłem w doskonałej formie, najlepszej formie, to już były te zalążki pierwsze, yy, <clears throat> pierwsze właśnie walki w Polsce i nie tylko w Polsce, w Europie, na świecie, te walki M M A. No, dla mnie to była taka sportowa patologia.
Nigdy nie byłem za tym, co prawda, ale to już tak weszło później w krew, że człowiek chciał spróbować, nie? No i tutaj dzisiaj jestem właśnie i, i, i <clears throat> myślę, że ten debiut będzie udany i na pewno, na pewno się pokażę jako <clears throat> w nowej, w nowej wersji, jako ten już starszy Józek Warchoł, który, który przez tyle lat właśnie w sportach walki na topie, bo, bo byłem dwadzieścia lat na topie, to jest ewenement w skali kraju. dwadzieścia lat na topie, tytuły mistrzowskie zdobywałem. Tutaj wiadomo, już jest wiek emerytalny, ale cały czas dobra sprawność fizyczna, psychiczna i, i, i forma jest, także myślę, że zadebiutuję i, i to będzie dla mnie naprawdę no, ciekawa sprawa życiowa.
Tak na marginesie zupełnie to paru chłopaków zaraziło się tym karate Kyokushin. Gdzieś tam amatorsko i czysto rekreacyjnie je uprawiało. Nie będę palcami wskazywał, ale mniejsza z tym. Wracając do, wracając do, do tego M M A, no ten zetknięcie z parterem, jakie to było? Bo to wielu zawodników, którzy wychodzą właśnie ze stójki, wychodzą z karate, wychodzą z kickboxingu, potem dla nich to ten, ten parter jest takim troszeczkę lekkim zwyrodnieniem, ale muszą sobie jakoś z nim radzić. Jak, jak, jak ty oceniasz to, co się, to, co się w M M A dzieje w parterze?
Znaczy, ja powiem tak, <clears throat> jak obserwuję i patrzę na te walki róż, w, na różnych poziomach, wcześniej wiadomo dominował parter, nie? Ale tutaj na początkowej fazie tych sportów walki, nie? To się przerodziło już później jednak w stójkę. Stójka jest podstawą, co by nie było, co by nie było, wiadomo, to jest mieszanka wybuchowa tutaj, I, ale stójka jest podstawą i, i, i tu trzeba być, nie powiem, dobrym bokserem i czasami kickbokserem, bo boks, kickboks to jest jednak powiązane w jakimś stopniu. siedemdziesiąt procent odgrywają ręce. No jeżeli ktoś jest dobrym bokserem, dobrze pracuje na nogach odpowiednio, on zna zasady M M A, no to wiadomo, że ja będę robił wszystko, żeby unikać tego parteru, a jeżeli już będzie walka w parterze, do, dojdzie do parteru, do jakiegoś tam skrzyżowania pełnego, no to będę musiał walczyć w parterze, wiadomo, są, są jakieś zasady, żeby nie dać się sprowadzić do tego parteru, unikać tego parteru, ewentualnie się oderwać od tego parteru. To jest, to, to nad tym też pracuję. Nie lubię się no, tarzać z przeciwnikami, lubię ich bić po prostu, nie? Jestem mistrzem, jeżeli chodzi o formy uderzane, a potrafię uderzać i nogą, i ręką, także no wiadomo, parter jest bardzo niebezpieczny, można bardzo szybko, jeżeli ktoś jest specjalistą, a jest wielu takich specjalistów w Polsce, także no, przechwycą nogę, przechwycą rękę i może być różnie, nie? Można szybko się w tym w momencie w tej walce włamać, nie?
No właśnie, czy to, jak oceniasz, będzie taka jednorazowa próba, po prostu chęć, jak wspomniałeś, zobaczenia jak to jest, spróbowania się, czy może ewentualnie w przyszłości będą jeszcze kolejne walki, a może już ewentualnie tylko trenowanie, a może wręcz polityka, bo też w tę taką <laughs> działalność się czasami angażujesz. Jak, jak dalej, jak, jaka będzie dalsza przyszłość Józefa Warchoła?
Ja myślę, że sytuacja jest tego typu, yy, cały czas, żeby tylko zdrowie pozwoliło, to jest, jestem w pełni zaangażowany w to, w ten sport walki, to mnie pasjonuje, w szczególności lubię, lubię dobre kontakty. Jako młody chłopak często się musiałem lać na ulicy, walczyć o swoje. I to tam nie było, że tam była solówka czy coś na same rączki, tam były różne i przewracanki, i, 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 i walka w parterze, także yy, no wiadomo, to jest ulica, to jest zupełnie co innego, tam, tam nie ma sędzie, sędziego, to jest sędzia, nie? W każdej chwili może wkroczyć i przerwać ten, powiedzmy, pojedynek. A e, odnośnie e, samego parteru, to wiadomo, no, nikt nie musi być mistrzem w parterze, żeby, żeby wygrywać walki w M M A, także, e, także tego, także najważniejsze jest sprawność, e, sprawność, szybkość, zwinność e, tego wszystkiego i, no i dobre przygotowanie przede wszystkim, też taktyczne, głowa, głowa, psycha jest ważna.
No to jeśli o tym przygotowaniu mowa, to jak, jak się przygotowujesz do tego, do tej walki teraz najbliższej?
No zawsze, zawsze się przygotowałem ciężko, konsekwentnie, mozolnie, pełna dyscyplina. Wiadomo, po, po, czym, czym lżejszy jestem, tym jesteś szybszy wtedy, nie? Ciosy są szybsze wtedy, zwinniejsze, zwinny jestem wtedy bardziej niż powiedzmy jakiś tam ociężały, pozby-, pozbycie się jakichś tam zbędnych kilogramów, wyżełowanie sylwetki, to, to wtedy narasta lepszą formą, nie?
No czyli właśnie, jakie twoje plany? Myślisz, że będziesz jeszcze potem próbował walczyć w M M A, czy to tak naprawdę jedyna walka na spróbowanie i raczej już nie będziesz się dalej angażował w ten sport?
Nie no, jeżeli podjąłem rękawicę już, to yy, kwalifikuję się, to powiedzmy, no, zakładam z założenia, że jeżeli mi się nic nie stanie, jakaś tam krzywda podczas takiej walki, bo to różnie może być yy, i, i moje, moje kości wytrzymają, już postarzałe, to sądzę, że kilka walk mogę spokojnie stoczyć na, na miarę swoich możliwości, z jakimiś do, dogodnymi przeciwnikami, z którymi mogę powalczyć, a oni ze mną.
E, Powiedz, walczysz nie tylko w klatce, walczysz również e, poza nią, walczysz o różne sprawy społeczne, nie tylko jako sportowiec. E, Nie za dużo tych obowiązków, tego zaangażowania, bo jeszcze przecież sam wspomniałeś, że jesteś trenerem.
Tak, jestem trenerem i ojcem trzech córek, także mam, mam trzy córki, jestem żonaty, mam y, wspaniałą żonę, która no niestety wytrzymuje ze mną w jakiś sposób, nie? Ale dogadujemy się razem, no i ten córki mi też kibicują, y, myślę, i, i to też jest jakiś tam dla mnie y, zastrzyk emocji od, y, Wiadomo, że jak człowiek nieaktywny jest, to się w pewnym momencie gdzieś tam go zapomina, nie? Gdzieś tam, nie, także, a ja powracam, między innymi legenda Józka Warchoła powraca, przypominam się już tym starszym, postarzałem już, którzy życznicy robią, którym, którzy kiedyś dwadzieścia trzydzieści lat temu gdzieś tam się borykali ze mną na macie, na ringu, gdzieś tam i, i ja to y, proponuję właśnie, żeby też się uaktywnili w jakiś sposób, no może nie tak jak ja, ale ja jestem powiedzmy no, tym ewenementem, że próbuję właśnie w tym wieku jeszcze swoich sił, ale to też między innymi, żeby zdobyć parę groszy, bo niestety bida mnie ciśnie i, i to też jest dla mnie jakiś tam zastrzyk, zastrzyk finansowy, yy, gdzie takich pieniędzy nigdy w kickboxingu nie zarabiałem, nie? Bo to były śmieszne pieniądze. Yy, dla mnie się liczyła wygrana. Tu się bardziej liczy też wygrana, owszem, ale też i, i pieniądze, bo to jest niestety, po to się wchodzi do ringu, nie? No trzeba wiadomo, no i też prestiż pełny, a odno, odnośnie samej, samej polityki, no to wiadomo, że y, zawsze byłem y, watażką y, Andrzeja Leppera świętej pamięci już y, przez osiem lat praktycznie byłem u niego y, w szeregach y, partyjnych. Nie udało mi się zdobyć posła, mandat posła <laughs> czy mandat radnego, bo zawsze musiałem, ci mogli zdobyć tylko jedynie co mieli pieniędzy, ja tych pieniędzy nie miałem. Jakbym miał pieniądze, to może bym był nawet i posłem, nie była szansa taka, nie? W dwa tysiące piątym roku. Także Lepper wtedy trzech, trzech posłów za sobą pociągnął, to rekordową liczbę głosów w Polsce zdobył na mandat posła. Także no, przydało mi się to na pewno teraz, w dzisiejszych czasach, yy, gdzie walczę o, o sprawy głównie sportowe, sprawy ludzkie. W Koszalinie no, jestem takim właśnie watażką, który, który tutaj chciałby, żeby pewne rzeczy naprawdę były w sposób jakoś normalny rozgrywane, a nie tam no, w sposób nie taki, jak, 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 to, jak to się dzieje, powiedzmy, nie tylko w Koszalinie, ale podejrzewam i w Polsce. No, my, ale głównie mi chodzi o sport, o sport, o sprawy sportowe, nie już jakieś tam wchodzę w polityczne sprawy, ale chodzi głównie, żeby ta młodzież mogła w dzisiejszych, dzisiejszych czasach normalnie mieć możliwości przyjścia na salę, trenowania, mieć obiekty sportowe, powiedzmy za darmo, żeby mogli trenować, żeby nie, nie robili jakichś złych rzeczy, a, a, a to jest bardzo potrzebne, bo kiedyś musieliśmy płacić za obiekty sportowe, musieliśmy chodzić, kombinować w różny sposób, żeby za treningi płacić też trzeba było i to duże pieniądze. Teraz już są duże możliwości, no ale trzeba je też ta młodzieży ściągnąć, Powiedzmy je zorganizować i, i tą młodzież też między innymi ściągnąć do, do różnych sportów, nie tylko mówię sporty walki, ale do różnych sportów, nie, żeby ta młodzież mogła w dzisiejszych czasach coś, coś robić, bo na dzień dzisiejszy to głównie ta młodzież już taka, taka starsza to już w sumie wchodzi na drogę głównie przestępczą i też i wyjeżdża z kraju, powiedzmy ten kraj się na dzień dzisiejszy robi już w takiej pustynią, bo, no bo nie ma takiej możliwości jak, no gdzie, jak poza naszym krajem, nie? Gdzie wyjeżdżamy na zachód, zarabiamy kilkakrotnie więcej pieniędzy niż powiedzmy tutaj. Ja zostałem w, w kraju, chociaż miałem propozycję wyjechania gdzieś tam za granicę i, i też prowadzenia klubów, powiedzmy w Norwegii, nawet i w Szwecji, zapraszali mnie. Kłopot tylko z językiem, no ale, ale jednak kocham kraj, kocham Koszalin i chciałbym tutaj być do końca.
No to jeszcze tak już na koniec, jeśli chodzi o twojego przeciwnika, Kamila Bazelaka, co miałbyś ewentualnie mu do przekazania, no i jak w ogóle oceniasz swojego rywala?
Nie, myślę, że walka będzie fair play na zasadach M M A, jak, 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 jak przystaje. Zapraszam swojego przeciwnika do, do klatki, w której będę pierwszy wa- raz walczył. Nie wiem, jak on tam, czy on walczył już w klatce też, czy, czy tylko w ringu. Ring dla mnie jest bardziej no, oswojony z tym ringiem niż z klatką, chociaż po prostu wiadomo, no, tutaj nie ma wyjścia. No będziemy, myślę, że, że do tego pojedynku dojdzie i, i wygra lepszy.
W takim razie rzeczywiście niech wygra lepszy. Gratulujemy i cieszymy się, że możemy Józefa Warchoła oglądać w M M A.